Budzik budzi, prawo śpi, pomóżmy Klaudii! Budzik budzi, prawo śpi, pomóżmy Klaudii! Budzik budzi, prawo... Idzie do gazet, do telewizji.
No ale to wyższe dobro jest, a nie tam.
O, słuchajcie, no dobra, muszę powiedzieć tak, dlaczego w ogóle...
Która się dzieje, że nasza koleżanka została potrącona. Mężczyzna, który ją potrącił, nie chce ponosić żadnej odpowiedzialności za to. To jest naprawdę nie...
Naprawdę, bo musi
Będzie musiała się rehabilitować, ciężka praca, naprawdę.
Dzień dobry, może pan nam pomoże?
Dobra, już idziemy, zimno.
Tak naprawdę
Sekundeczkę, no właśnie tak. Chodziło o
Jednym wielkim szansom tak naprawdę,
Pan pamięta, że my jesteśmy tu, pan pamięta, że my jesteśmy My jesteśmy
Tak?
Też możecie wejść, normalnie możecie wejść. Wchodźcie normalnie, śmiało, nie musicie się ukrywać, możecie wejść normalnie.
Możemy wejść?
Jeżeli nie jest sprawa połączona z jawnością, możecie wejść wszyscy.
Proszę bardzo. Czy my też możemy wejść?
Normalnie wchodźcie, nie
87 paragraf 2 kodeksu karnego wobec braku znamion czynu zabronionego. Na to postanowienie zażalenie złożył. Zmieniła się tutaj sytuacja w kwestii samooceny materiału dowodowego, jakby może mniej, natomiast kwestia sama merytoryczna, pokrzywdzona odzyskała przytomność obecna i koniecznym jest przesłuchanie.
Żeby sprawa została ponownie rozpatrzona przez prokuratora. To jesteśmy zadowoleni z tego postanowienia. Mam nadzieję, że dalsze czynności prokuratora będą zgodne z naszymi oczekiwaniami i z poczuciem przyzwoitości.
Biegłego czy prokuratora, który mówi, że to zawiniła Klaudia.
Tak.
Troszkę nie jest to niepokojące dla was?
Ale z drugiej strony sąd powiedział, że prokurator oceniający ponownie sprawę powinien wziąć pod uwagę opinię, która została sporządzona na nasze zlecenie zupełnie innego rzeczoznawcy.